Bardzo serdecznie dziękuję.
Czy mógłbyś przymierzyć?
Oczywiście z miejsca to robię. Z miejsca robimy, zobaczymy, czy pasują.
Oprócz butów też masz ciuchy ode mnie.
Ja wiem, tam jest mnóstwo tych rzeczy. To jest coś pięknego. Słuchajcie, kochani, zobaczcie. Wiadomo, trzeba to rozciągnąć.
Tu masz świeże skarpetki.
Słuchaj, ja świeże skarpetki też mam, nie bój żaby.
Okej.
Tylko muszę buty porozwiązywać. O. Zaraz zobaczymy.
Mam nadzieję, że będą pasować.
Oby.
I co?
Słuchajcie, to są buty, kurwa, na moją nogę. Przepraszam, motyla noga. Patrzcie. Lato idzie cieplutko, spodeneczki.
A drugiego nie trzeba zakładać.
No drugiego nie trzeba, ale wyobrażacie sobie, jak ja będę w tym wyglądał? Krótkie spodenki w ogóle. Czapeczka. Spody dresowe, to chyba jak z Sebastianem się spotkam w najbliższą okazję, to pójdę na jogging. Albo z Filipem. Z Filipem polecimy na jogging. Pobiegamy trochę wokoło tu mostów. Coś pięknego. Jest koszula flanerowa. Słuchajcie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim. Filip, przede wszystkim tobie i twojej dziewczynie. Wszystkim znajomym, którzy dzisiaj się spotkali tutaj na Angeli urodzinach. Bardzo serdecznie dziękuję. Słuchajcie, 4 czerwca zapraszam bardzo serdecznie pod koło London Eye. Jest zbiórka, godzina 17. Przynoście wszystko, co może być. Zobaczcie. Takie skarpetki jest bardzo, bardzo cenną rzeczą. To potrzebujemy. Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam.
Widzimy się 4 czerwca. Pozdrawiamy.